Wiecie co, tak sobie sobie pomyślałam, że skoro już tutaj jestem dzisiaj, no to Wam może pokażę sobie boksa, którego kupiłam ostatnio z... To jest box w ogóle kampanii ESTEE Lauder, także to jest ten taki, wiecie, co tutaj są zawsze Smashboxy, BOBBIE Brown i takie inne, ale jakoś miałam chęci coś, coś kupić i po prostu kupiłam. Także zobaczmy, co tutaj jest. Eee... <laughs> No wygląda, powiem Wam, że jak się otworzy, to wygląda bardzo, bardzo e, interesująco. Może Wam pokażę tak, box jest, co prawda nie jest, wiecie, jakiś olbrzymi, ale zobaczcie. Jest po prostu pełen różności. Eee, I jako że ja zamawiałam to na stronie Smashbox, to od razu przy tym dostaje się zawsze jakiegoś gratisa. Ja sobie wybrałam taką właśnie Primer Water, to jest Set and Refresh Spray, czyli można to przed i po makijażu używać. Tego chyba jeszcze nie miałam. Miałam różne bazy, bazy ze Smashboxa. No zobaczymy, jakie to jest dobre. I wiem, że Smashbox zaczął robić dużo wegańskich kosmetyków. Wiem, że to jest ten sam koncern, że niektóre firmy po prostu testują i niektóre ich odłamy testują na zwierzętach, ale Smashbox zaczął robić bardzo dużo wegańskich kosmetyków. Później, kochani, mamy właśnie tutaj bazę ze, ze Smashboxa, to jest Photo Finish Smooth and Blur, czyli wygładzająca i taka blerująca, od razu blerująca. Jak ja to w ogóle powiedziałam? Wygładzająca i od razu taka, wiecie, rozpraszająca jakby światło. Ona jest do każdego rodzaju skóry. I tu jest, moi drodzy, pojemność dwanaście mililitrów, także taka spoko. Ja Wam powiem, o, nawet taka dosyć duża. <laughs> Zobaczcie, taka, taka dosyć duża, bo chyba pełnowymiarowe opakowanie to jest trzydzieści, także tu jest prawie że połowa. Także, także tak to wygląda. To jest ta oryginalna niby, ale chyba zmienili opakowanie. Tak mi się wydaje, że zmienili opakowanie, bo zawsze miała takie prześwitujące. Później, moi drodzy, tutaj mamy e, BOBBIE Brown, nie będę otwierała, ale to jest tak, to jest maskara Smoky Eye, e, którąś tam miałam, bardzo, bardzo mi się dobrze sprawdziła, także lubię ich maskary, są bardzo fajne, a obecnie używam ogólnie maskary ze Smashboxa, ze Smashboxa też, e, którą właśnie mam z takiego poprzedniego pudełka, właśnie też z tej kampanii ESTEE Lauder, także e, fajne są. Powiem Wam, że fajnie trzyma się na oczach, czasami gdzieś, nie wiem czemu, rzadko bardzo mi się kiedy to zdarza, ale stąd zdarzyło mi się, że gdzieś widziałam, tutaj mi się coś upruszyło, tutaj mi się coś opruszyło, także zdarza się, że gdzieniegdzie się coś upruszy, ale mówię, ja jej używam od czasu wyjazdu do Polski, czyli to jest drugi tydzień, tak? Od szóstego, a dzisiaj jest, moi drodzy, już dwudziesty, także no, no już tam e, troszeczkę zleciało. No tak, no w sumie drugi tydzień. E, dokładnie. I zdarzyło mi się to gdzieś tam raz czy dwa, także nie jest tak źle moim zdaniem, także ciekawa jestem tej maskary i bardzo powiem Wam, lubię te małe opakowania, są moim zdaniem mm, bardzo fajne, maskara jest duża i świeża i nie wiem, czy nie zacznę po prostu kupować może jakichś małych opakowań maskary, nie wiem, czy to ma jakiś sens, ale powiem Wam, że duże zaczynały mnie męczyć. Ym, I jeszcze chciałam powiedzieć kilka słów na temat tej maskary z It Cosmetics. Pamiętacie, z tą taką szczoteczką, która jest bardzo, bardzo taka wąska, praktycznie, że niewidoczna. Na początku była dosyć mokra, później była bardzo fajna. Te rzęsy naprawdę, tą szczoteczką można było dotrzeć po prostu wszędzie, do, do, no po prostu ostatnie pół milimetra włosków rzęs można było pomalować. Ale powiem Wam, naprawdę ja jej nie używałam długo, nie miałam jej otwartej długo.
I ona po prostu mi tak zaczęła sklejać rzęsy. Ona cały czas była rzadka, cały czas jest rzadka, ale tak mi zaczęła nieładnie sklejać rzęsy, zwłaszcza na, na lewym oku, takie, tutaj zawsze po środku mi robiła jakieś takie babole, także podziękowałam, odłożyłam. Na razie leży, jeszcze nie wyrzuciłam, bo jest, wiecie, świeża i trochę mi szkoda, ale e, po prostu ją wyrzucę, na pewno ją wyrzucę. E, później z Bobbi Browna mamy tutaj Longwear Cream Shadow Stick. To jest, e, Boże, jak to się nazywa? E, cień do oczu w kredce. I to jest odcień, mówiłam, Golden Pink, czyli będzie coś taki róż. Nie wiem, czy to nie będzie coś takiego, co kiedyś dostałam od Ani fokusowanej. No chyba właśnie to jest coś w tym stylu, tylko tam to chyba było bardziej różowe. Tutaj widzę taki jakby bardziej złoty kolor. Zobaczmy, no albo chyba to jest nawet to samo. Nie jestem pewna. Widzicie, to jest takie jakby złotko. E, tak to wygląda. Fajnie, fajnie połyskuje na powiekach. Lubiłam, e, lubiłam ten cień, także spoko, z tego cieszę, cieszę, może e, nawet jutro sobie do pracy zużyję. Później mamy tutaj maseczkę kolejną GLAMGLOW i to jest Thirsty Matte, czyli to jest nawilżająca. I tej Thirsty Matte chyba jeszcze nie miałam. E, także spoko, bo miałam wygładzającą, oczyszczającą, ujędrniającą, anti-gravity, a tej Hydrating Mask, a, Thirsty Matte, czyli takiej e, nawilżającej jeszcze nie miałam, także to jest spoko. Hydrating Treatment dzisiaj sobie zrobię. Tak sobie mówię, że będę robiła maseczki, będę robiła i jakoś nie robię, bo ostatnio miałam kłopoty z cerą, także znowu, także wiecie, jak najmniej na twarz i znowu w miarę ona fajnie wygląda, ale przed wyjazdem to powiem, miałam, że miałam horror, zresztą widzieliście, zresztą ktoś się zapytał w komentarzu, dlaczego mam czerwone plamy na twarzy. Właśnie dlatego, że mam takie alergie. Później właśnie z Estee Lauder mamy tutaj Beautiful Belle, to jest taki zapach w takim opakowaniu. Spoko wygląda, zobaczmy jakie, jakie to jest w środku, jak to wygląda w środku. No jestem w szoku. To jest, moi kochani, pojemność. Czy tutaj będzie pojemność? cztery mililitry i to jest z... Boże, jak to się nazywa? Mm, z atomizerem. Także spoko, już czuję zapach. Zapach nie do końca mój wieczorowy. Powie... Wiecie, z czym mi się kojarzy ten zapach? Już wiem. Nie jest to do końca mój zapach. Kiedyś był, albo na zimę będzie, lub na jesień będzie, albo właśnie na wieczór, jak jeszcze się zrobi zimno. To jest taki zapach mocno otulający, powiedziałabym. I kojarzy mi się on z zapachami, nie wiem, czy wiecie, Today, Tomorrow, Always Avon. I to jest ta buteleczka, to chyba było Today, czerwona. Mhm. To jest ten zapach! To jest zdecydowanie ten zapach i ja chyba wykończyłam trzy buteleczki tamtego zapachu, także spoko, bardzo mi się podoba opakowanie, bardzo ładne opakowanie i jestem zachwycona tym, że mimo, że jest tak małe, ma w sobie, w sobie atomizer, także to jest wielki, wielki plus, kochani.
Dalej, co tutaj mamy? Jeszcze mamy trzy rzeczy aż, także dosyć dużo. Mamy z CLINIQUE Moisture Surge Intense, to jest krem do twarzy, nie jest to pod oczy. Z tego pudełka miałam krem pod oczy, który wykończyłam. I to był ten krem w wersji zwykłej, nie tej takiej um, intensywnej, mocnej, czy nie wiem jak to się nazywa. I to z chęcią sobie wypróbuję, już długo nie miałam żadnego kremu do twarzy z CLINIQUE. Bardzo fajne opakowanie, widzicie, takie matowe opakowanie, ma matowe szkło. Bardzo mi się podoba. Ogólnie bardzo uwielbiam matowe szkła. Jeżeli coś jest w matowym szkle, w matowym słoiku, jestem sprzedana. Dalej, kochani, mamy tutaj kolejny krem z Darphin. Ja miałam jeden z tych kremików chyba w kalendarzu w zeszłym roku w Look Fantastic i w którymś z pudełek też miałam. Te kremy są cholernie drogie, one ważą, chciałam powiedzieć. One kosztują po trzysta funtów, zależy które. O, a tu jest jakiś żółty, czyli żółtego jeszcze nie miałam, czyli żółty to prawdopodobnie będzie z witaminą C, tak? Ale nie, jest napisane osiem, mm, nektar z ośmiu kwiatów. Także spoko, bardzo też ładne takie ekskluzywne opakowanie, bym powiedziała. Bardzo ładne. I powiem Wam, że każdy jeden z tych kremów mi się sprawdził, ale tak naprawdę sprawdził, że ta moja cera wyglądała naprawdę ładnie, no ale no ja za krem trzysta funtów nie wydam, <laughs> choćbym nie wiem jak, choć, chociaż nie. Jakbym była bogata, to bym wydała. Gdyby to by mi służyło, gdyby mi naprawdę, naprawdę służyło, gdybym widziała taką, wiecie, różnicę, zresztą taką jak widziałam, to bym kupiła. No ale po prostu mnie, nie to, że nie stać, bo gdybym odłożyła, to wiecie, gdybym kupiła, to bym miała po prostu. Ale nie wydam tyle pieniędzy na krem. E, także tutaj jest tu napisane, co to jest? Tak, tak naprawdę nie. Jest tylko napisane Nectar Oil, czyli wiecie, Nectar Oil, czyli jakby olejki z nektaru ośmiu kwiatów. Także spoko, cieszę się. I kochani moi, ostatnia rzecz i to jest szminka e, z Maka. Jest to opakowanie e, pełnowymiarowe i to jest kolor... Hej, hej, Borysku! Borysku, nic się nie dzieje. Jezu, wiecie co, on już jest taki stary. Wróciliśmy ze spaceru i teraz po prostu ledwo chodzi. Ledwo biedny chodzi. W ogóle zauważyliśmy na spacerze, już żeśmy to przedtem widzieli, ale no starzeje nam się pies tak bardzo. Yy, nie widzi, nie widzi rzeczy. Widzi może z takiego dystansu. Jak już jest tak, to on nie widział patyka. Po prostu powiem dramat. Przeżywamy wewnętrzny dramat, jeżeli chodzi o naszego psa, bo... Bo z dnia na dzień się starzeje, ale ja pamiętam, on już dwa lata temu chyba wedle jego rasy i wedle jego wagi miał osiemdziesiąt siedem lat chyba, czy coś takiego, także to było dwa lata temu, kolejne dwa lata do tego dodać, to już na pieskie, no, to ty już masz chyba sto lat, mój seniorze. Normalnie nie wyobrażam sobie. Dobra, w każdym razie tracę głos. <clears throat> W każdym bądź razie szminka M A C i tak jak mówiłam, albo nawet nie powiedziałam, to jest kolor Twig. To jest kolor Twig, także zobaczmy, czy to jest, jakie to jest wykończenie. Satynowe, czyli fajnie. Dobrze, że nie frost, nie lubię frost wykończenia. I to jest, wiecie co, nie mam teraz takiego światła, ale myślę, że to jest bardzo, bardzo zbliżony kolor do tej szminki, którą mam na ustach, a mam na ustach szminkę Bobbi Brown. I tak coś mi się wydaje. Zróbmy tutaj sobie swatcha. No, E, to jest tak jakby kolor ust, ale troszeczkę mocniejszy. No zdecydowanie troszeczkę mocniejszy, pociemni nam te usta, ale cały czas będzie świetnie wyglądał. Myślę, że na co dzień uwielbiam taki kolor. Myślę, że na co dzień po prostu będzie wspaniały. Tak jakby można było powiedzieć, że to jest taki przybrudzony, przybrudzony róż. Ładnie pachnie, pudrowo pachnie. Także tak, moi kochani, to jest to pudełko. Ja jestem zadowolona, mówię Wam, tak, nie wiedziałam, czy coś, coś mi się chce kupić. W ogóle miałam jakiś taki gorszy dzień. Coś mi się chciało kupić, a że wiecie, no, no to po prostu kupiłam właśnie to pudełko e, i się cieszę. Nie byłam pewna, czy dobrze zrobiłam, że kupiłam, ale kupiłam i już jest i się cieszę. Także, także spoko! Piszcie, czy Wam się podoba, yy, czy podobają Wam się rzeczy w tym pudełku i czy Wy byście sobie z chęcią zamówiły, czy absolutnie nie. Piszcie koniecznie, bądźcie tutaj ze mną szczere.